Ej, mam niedosyt, nie? Bo my w tym momencie będziemy próbowali przejść ostatni etap w całej grze. Wow, naprawdę, wow. Okej, to nie tu. To na pewno nie tu. Będziemy... W ogóle siema i tak dalej, ale lecimy z ostatnim poziomem, ludzie. To jest to. Dalej nie ma. Klikam i nic nie ma. W ogóle zobaczcie, ścieżka jest nagle czerwona, a wcześniej była pomarańczowa. Dokładnie. To oznacza tylko jedno. Jesteśmy już blisko końca. Dobrze, ostateczna rozgrywka. Zobaczmy, co się tu wydarzy.
Nie do wiary, ugryzłem Martiego. Nie wiem, co we mnie wstąpiło. O, niemili sąsiedzi.
Uuu, to mamy dwóch takich.
Ej, chłopaki, może się jakoś dogadamy? Mają przewagę liczebną.
Ahoj tam!
Pingwiny?
Mamy dla ciebie powietrzne wsparcie, żołnierzu. Zbierz karty mocy, a twoja siła uderzeniowa znacznie wzrośnie.
Zbieramy karty mocy. Szpony.
Powodzenia! Będziemy osłaniać cię z góry.
Wow, pazury! To dopiero coś!
Okej.
Ej, kici, kici!
Wow! Wow! Te szpony są potężne. O, jakaś inna fosa niż te zwykłe.
Wszyscy lubią walki kotów.
Okej. Nasza rozgrywka nie jest taka ciężka póki co. Zwykłe fosy są dosyć łatwe. Tym bardziej z tą umiejętnością szpony.
Co jest z wami?
Okej. Udało się. Mamy króla fos. Chyba. Wow! Okej.
O, cudownie!
Widzę, że będziemy mogli skakać pomiędzy tymi polami.
Jestem uwięziony i mam na głowie króla fos. Co on robi z tymi owocami? Eee, nie mogę uwierzyć, że on to je. Owoce durian są przecież paskudne.
Okej. What?
Muszę się wziąć w garść, bo będzie źle. Łap to, panie Fosa!
Okej. Okej.
A masz!
Ja cię.
Łap to, panie Wosa!
Okej. Wow.
Robi mi się niedobrze. Ej! Ej!
Wow.
U, nie wiem, czy długo jeszcze wytrzymam.
Udało się, co? Chyba. Uhuhu. Dobra.
Świetnie! Stąd nie ma wyjścia.
Uuu, to nie jest jednak koniec.
Pazury, liczę na was!
Ja też.
Ej! Podoba się? Chcesz jeszcze?
Nie wiem, kiedy mogę go atakować. Wow.
To ja tu rządzę!
Okej. O.
Wow! Dostaję tu niezłe ba... Ej!
Wow! Umarłem! Okej, to nie jest takie proste, jak sądziłem. A, jestem o tutaj. Ja myślałem, że gra mnie cofnie do pierwszego etapu. Nie zadaj mu obrażeń. Wow! Ajajaj! Jest, dobra. Mam czas. Oj, nie ogarnąłem. Mój błąd. Dobra. Ja cię. Jejuś. Jest. Okej. Znowu. Tym razem 3. Na jedną falę. Spoczko. Mi nie jesteście tak groźne. Albo jesteście. Mogę szybko. Okej. Okej. Teraz będzie biegał? Tak, teraz będzie biegał. Bieganie jest chyba najmniej straszne. Okej.
Okej. Dobra. Ja nie myślałem, cały czas myślę, że on jednak jest osłabiony, a czasami nie jest. Teraz jest. Ja ci widzicie, jak ma mało zdrowia? Jezu, to jest szybsze! Uff! Okej. Okej.
Właśnie tak!
Wow.
Jestem królem! No i co teraz powiesz?
Aleks nadchodzę! Aha! Z zebrami się nie zadziera!
Marty, co ty tutaj robisz?
Wow.
A jak myślisz? Ratuję cię!
Tak, wielkie dzięki. Miło cię znowu widzieć, Marty.
O, powinniśmy go związać i oddać pingwinom. Już one się nim zaopiekują.
Olbrzymy! Nigdy nie zapamiętamy, co dla nas zrobiliście.
Nie zapomnimy.
To powiedziałem.
Wow.
Naprawdę was, maluchy, polubiłam.
Ja też. Mój system odpornościowy zaczął się już przyzwyczajać do bakterii z waszego futra.
Kosy nie mają przywódcy. Możemy teraz bezkarnie napaść ich teren i zjeść co się da.
Ogłaszam wszem i wobec, że zaraz odbędą się przygotowania do przyjęcia na cześć przygotowań do przyjęcia na cześć naszych wspaniałych wyzwolicieli. Przyjęcie czas zacząć.
Wow, udało się, naprawdę.
To jest przyjęcie rozgrzewka!
Nie było w sumie tak ciężko, jak sądziłem.
Jak miło jest być znowu razem!
Jako dziecko to było naprawdę dla mnie trudne.
Olbrzymy, wasi przyjaciele przybyli.
Dobra robota, żołnierzu.
Tak, dzięki za pomoc, ale myślałem, że odpłynęliście na Antarktykę.
Antarktyka. Nie mają tam nic poza lodem.
A, wygląda na to, że przybyliśmy w samą porę. Zawsze chciałem poznać lemura.
Lemura.
Widzisz, Maris, wszyscy są szczęśliwi. To wszystko dzięki mnie.
Naturalnie, wasza wysokość.
Okej.
Wow. To jest Madagaskar. Pierwsza część jako gra wydana w 2005 roku, jak się nie mylę. Gra, która jest retro, tak już według mnie chociaż, ale naprawdę świetnie się w nią grało i w 2021. Naprawdę super gra, jakby nie mam nic do zarzucenia większego. Na 2005 musiała to być świetna naprawdę gra. Jestem z niej naprawdę zadowolony i mam nadzieję, że tak jak ja, tak jak teraz wy, super wam się oglądało, a ja mogę już powiedzieć teraz, mi się naprawdę świetnie grało. Dlaczego tego... A nie, to misio też był w tej. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Naprawdę super się w to grało. I czy to jest koniec tej serii? Prawdopodobnie nie. Dlaczego? Chociaż nam się udało wygrać ostateczną rozgrywkę, to mamy do sprawdzenia naprawdę spoko rzecz, czyli minigry, które sobie możliwe, że zobaczymy w następnych odcinkach. Póki co, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że seria wam się podobała, że naprawdę super się to oglądało. Ja mogę powiedzieć, mi się super grało. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Mówił do was QuuuCom. Siema!